Dzień dobry, dobry wieczór. Witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Dzisiaj chciałbym mówić o książce Pawła Dybla Ziemscy, słowni, cieleśni. Książka wydana przez Instytut Mikołowski w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez świetnego krytyka literackiego, literaturoznawcę, badacza takich zjawisk jak hermeneutyka, psychoanaliza. Książkę Pawła Dybla już recenzowałem na kanale. Była to książka o Schulzu, Mesjasz, który odszedł. Ta książka Ziemscy, słowni i cieleśni jest poszerzoną wersją książki z lat bodaj osiemdziesiątych, która jednakowoż jest aktualna do dzisiaj, nie zestarzała się choćby poprzez dobór znakomitych nazwisk, choćby jak Leśmian, Miłosz, Miron Białoszewski, Jan Brzękowski, Jalu Kurek, też Stanisław Barańczak, Rafał Wojaczek, Krzysztof Kamil Baczyński, Julian Przyboś, Kazimierz Wierzyński, czy Jan Śpiewak albo Tymoteusz Karpowicz, albo Ryszard Milczewski-Bruno. Zasadniczym kluczem do tej książki wydaje się klucz psychoanalityczny. Psychoanaliza w krytyce literackiej byłaby czymś takim na wzór czegoś, co pisał Marek Lubański w książce Krytyka literacka a psychoanaliza, czyli mówiąc najprościej, drążeniem w głąb danego dzieła. Zatem psychoanaliza byłaby niczym innym jak odmianem, odmianą hermeneutyki, bo też hermeneutykę jako jedną z gałęzi nauk o literaturze definiuje się jako taką naukę, która poszukuje sensu. Dybel każdego poetę w zasadzie traktuje osobno. Inaczej traktuje rzecz jasna Miłosza, inaczej Białoszewskiego, inaczej Przybosia. Zwraca uwagę świetny warsztat krytyczno-literacki, literaturoznawczy, historyczno-literacki. Zwraca uwagę barwny, mięsisty, plastyczny język krytyczno-literacki Dybla, autentyczne zafascynowanie autorami, o których pisze.
I wydaje mi się, że książkę tę mogą również czytać ludzie niezwiązani bezpośrednio z literaturą, z naukami o literaturze, gdyż krytyka literacka to po prostu przedłużenie tego, co literackie. Nie jest to dyskurs naukowy sensu stricto, ale właśnie tego rodzaju meta wypowiedź, metaliteracka o danym dziele. Te narzędzia, którymi posługuje się Dybel, to, jak już powiedziałem, narzędzia psychoanalityczne. Wykorzystuje on bowiem teorię Lacana, teorię Freuda, teorię innych psychoanalityków. I już sam ten tytuł Ziemscy, słowni, cieleśni wskazuje na, czym, na coś takiego, co nazwałbym uziemieniem debaty o tym, czym jest poezja. Poezja jest czymś ziemskim, czymś, czyli czymś, co się trzyma mocno gruntu, yy, takiego heideggerowskiego gruntu, żeby go nie tracić pod nogami, yy, gruntu, po którym stąpa się raczej twardo, ale ta ziemia też jest yy, metaforą yy, jakiejś żyworodności również, co na przykład widać w szkicach o Leśmianie czy o Tadeuszu Nowaku. Ziemia jako matka, matka metafor, czy też macierz metafor. Ziemia, skąd bierze początek cała opowieść. Ziemskość byłaby właśnie takim warunkiem myślenia o poezji w kategoriach czegoś tellurycznego, powiedzielibyśmy, czegoś ziemskiego, czegoś powiedzielibyśmy też labiryntowego, czegoś schowanego również. Moglibyśmy mówić o też o takiej kreciej robocie troszkę badacza hermeneuty, jak kret z latarką, obdarzony latarką, idzie poprzez tunele i poszukuje tego sensu i rozświetlenia danego tekstu. Taka metafora kreta byłaby tutaj chyba dobrą metaforą. Zresztą ta metafora zaczerpnięta jest również z prozy Tadeusza Nowaka. Słowni odnosi się do języka, rzecz jasna. Zresztą dużo uwagi poświęca Dybel poezji lingwistycznej, również poezji nowej fali. Zastanawia się autor, czym jest Dybel, czym jest język w poezji. Język, jak w poezji nowej fali, który stawia w stan podejrzenia ideologię, Język propagandy, język dyskursu publicznego, język mediów. Ten język będący językiem uproszczonym, językiem zbyt łatwo przyswajalnym, na zasadzie haseł, sloganów, na zasadzie takiej łatwej, intelektualnej strawy, którą każdy może łyknąć, aby poczuć się lepiej. Taki język powinien być postawiony w stan podejrzenia, bo też niczym innym jest, nikim innym jest poeta, jak również tym, który czyta innych poetów, kształci się, edukuje, rozwija, czyta filozofów, bada po prostu naturę języka i jego możliwości i to, do czego to słowo może doprowadzić, albo też co, albo jakie są też zagrożenia ze strony języka, jakie są możliwości jego manipulacji. Przecież w debacie publicznej często ten język jest sterowany, jest często zmanipulowany. Nie mówię tutaj o konkretnej jakby sytuacji politycznej, tylko o ogólnym zjawisku czegoś takiego jak przesterowanie języka na rzecz określonej ideologii. Ten język przestaje być medium, dajmy na to neutralnym, a staje się narzędziem do udowodnienia pewnych swoich tez i przewag, dajmy na to politycznych. Więc język tu w debacie akurat publicznej jest traktowany instrumentalnie, będąc na antypodach tego, czym jest język w swojej istocie. Jest język czymś autonomicznym, chyba jakby chciał Dybel, któremu trzeba się przyglądać uważnie, jakby było to żyjące stworzenie, wymagające opieki, wymagające czułości, wymagające również dbania o gospodarstwo danego języka poetyckiego. Zatem ta dbałość, to budowanie ogrodu poetyckiego chyba tutaj Dybla najbardziej interesuje. I język w końcu, i w końcu cielesność języka, czyli powiedzielibyśmy jego organiczność, wyrastanie z tego, co jest w człowieku jego ciałem. Przyboś kiedyś powiedział, że poeta pisze tak, jakby oddychał. Czynność pisania wierszy jest czynnością organiczną. Zatem to ciało byłoby zrośnięte z tym, co językowe i z tym, co ziemskie.
Mowa by tu była niewątpliwie o takiej cielesności języka, którą choćby widać w wierszach Rafała Wojaczka. Ta cielesność traktowania języka jest tutaj bardzo obecna, choćby w wierszach dotyczących kobiet albo rozmaitych aktów seksualnych. Ta cielesność języka jest tu widzialna. I dodam jeszcze, że tę triadę można połączyć takim określeniem może troszkę trywialnym i upraszczającym, ale takim dość jednak pojemnym, jak ciemność tych wszystkich obszarów. Wiadomo, że kret ryje w ciemności. Tu akurat ciało jakby też traktowane niekoniecznie właściwie, czyli po manichejsku jest siedliskiem żądz, siedliskiem ciemnej erotyki, siedliskiem grzechu, także w tym takim widzeniu nieco już przestarzałym, byśmy powiedzieli, ta ciemność tutaj wybrzmiewa z siłą dużą. Ciemność popędowości, powiedzielibyśmy, ale na ową popędowość cielesności, na właściwe podejście do cielesności języka jest recepta jedna: traktowanie języka nie instrumentalnie, ale podmiotowo. Właśnie o czym powiedziałem, jakby język był nie, nie jedynie medium neutralnym, ale czymś żywym, czymś organicznym, czymś z człowiekiem zrośniętym. Człowiek wciąż próbuje możliwości języka. Słowo, jak wiadomo, może doprowadzić do rozkwitu, do radości, do zachwytu, ale może być też przyczyną zguby, zniszczenia. Za słowem często stoją określone emocje. Natomiast akt poetycki obiektywizuje te emocje i sprawia, że one są łatwiej przyswajalne, są oswojone w języku poetyckim, co nie znaczy oczywiście, że język poetycki jest emocji pozbawiony, bo jest w zasadzie nimi nacechowany bardzo mocno, do szpiku wręcz czasem. I nie można mówić też o antyemocjonalności języka poetyckiego, ale niewątpliwie te emocje w języku poetyckim są przefiltrowane odpowiednio i zobiektywizowane. Temu służy akt pisania. Akt pisania byłby tutaj aktem porządkującym pewien chaos, czasem myślowy, chaos, powodujący czasem rozbicie pewnej właściwej struktury bytu ludzkiego, jego pokawałkowanie jak rozbite lustro. No, czasem zachowuje się człowiek i ten, a ta funkcja integracyjna języka służyłaby właśnie scaleniu tego rozbitego lustra. <clears throat> Ja tylko dodam, że język, którego, który interesuje Dybla, to chyba taki język, który by ukazywał właśnie te, to pokawałkowane lustro, owo rozbicie, czasem rozbicie w jakimś akcie szaleństwa, w akcie psychotycznym, w akcie transgresyjnym, w akcie przekroczenia granicy tej właściwej, takiego przedostania się na drugą stronę lustra czasem. Te akty transgresyjne chyba Dybla najbardziej interesują, akty bardzo mocno zanurzone nie w sferze tego, co rozumowe, ale w sferze tego, co irracjonalne, popędowe, powiedzielibyśmy czasem demoniczne, nad czym człowiek nie panuje. Ale właśnie poprzez ukazanie tego, że, że czasem język poetycki może takie stany pokazywać, Dybel jakby poprzez swój dyskurs próbuje oswoić te stany graniczne, powiedzielibyśmy byśmy za Jaspersem, i sprawić, że poprzez debatę o tych stanach granicznych niejako jego język krytyczno-literacki pełni funkcję terapeutyczną bądź terapeutyzującą, na pewno obiektywizującą te stany graniczne, które czasem prowadzą i do samobójstwa, jak choćby w wypadku Rafała Wojaczka. Więc ta gra w poezję, która interesuje Dybla, to nie igraszka słowna, puste, postmodernistyczne buffo, ale powiedzielibyśmy, że jest to gra na serio, gra jakoś na życie i na śmierć, gra poważna, gra, gdzie stawką jest nasze człowieczeństwo, zarówno z jego wzniosłością, jak i z jego niskością, przypadłością, małością, popędowością, ciemnością, tymi wszystkimi, powiedzielibyśmy za Schulzem, tą całą kloaką nieoficjalności, do której czasem nie lubimy się przyznawać, pokazując się w zawsze w lepszym świetle. Stąd Poezja, która nie jest prawdziwa, byłaby często jedynie przejawem jakiegoś snobistycznego upodobania, co oczywiście prawdą nie jest, bo prawda oczywiście o człowieku jest dwojaka. Człowiek jest wspaniały, ale człowiek jest też, może być straszny, może prowadzić do zniszczeń, może być nieprzyjemny. No wiemy to z codziennego życia. Ja oczywiście o tym mówię łopatologicznie. Nie używam tak wyrafinowanych środków stylistycznych i krytyczno-literackich jak Dybel, ale celowo generalizuję tę moje, tę moją wypowiedź o książce Dybla, aby ukazać uniwersalność jego książki. To, że w gruncie rzeczy, kiedy ona pisze o, o ziemskości, cielesności i słowności języka, o, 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 o słowności poezji, w gruncie rzeczy pisze o człowieku, o człowieku uwikłanym w ziemię, o człowieku uwikłanym w język, o człowieku uwikłanym w ciało. Ten trójpodział, byśmy powiedzieli, trójprzymierze jakieś tych trzech aspektów budowania człowieczego bytu jest jakąś definicją w zasadzie, definicją Dybla, jak się jawi nie tylko poeta, ale w ogóle istota myśląca, która w tym, w tych strukturach bytu partycypuje. <clears throat> Więc siłą rzeczy nie będę już przedłużał. Zachęcam do lektury tej fascynującej książki. Można się w niej, z niej bardzo wiele dowiedzieć, paradoksalnie o naszej codzienności uwikłanej w rozmaite bałagany, galimatiasy, chaosy, nieporządki, pożądania, niepożądania, również kłopoty, które sprawiają, że czasem miast ludźmi spokojnymi stajemy się bestiami, prawda? I to wszystko jakby jest również zanurzone w tych naszych wypowiedziach, w naszym języku, w naszym zachowaniu, które mm, uwidaczniamy poprzez to, jak się zachowujemy, czyli przez ciało, nasze uwikłanie w ziemię, czyli w ten świat, w którym żyjemy. To wszystko jest fascynujące, ponieważ Dybel nazywa to w sposób krytyczno-literacki. To nazwać można oczywiście bardzo wieloma metodami. Różne nauki stosują odmienne narzędzia, ale z gruncie, w gruncie rzeczy sprowadza się to do jednego, do jednej nazwy, a nazwa ta brzmi człowiek. To wszystko w zasadzie są nauki o człowieku, który W wypadku tej książki, w wypadku tego, jak go widzi Dybel, człowiek, poeta jest ziemski, słowny i cielesny. I na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Pokażę tę wspaniałą książkę. Ja tylko zapowiem, że czternastego lutego w ramach Peronu Literackiego Biblioteki Kraków będę z Pawłem Dyblem prowadził spotkanie online, na które serdecznie zapraszam. A na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku.